Jogurty, kefiry i maślanki to produkty na bazie mleka zaliczane do nabiału. Zgodnie z zaleceniami dietetycznymi zdrowy dorosły człowiek powinien każdego dnia wypijać przynajmniej dwie duże szklanki mleka, które warto zastępować właśnie kefirem, maślanką, jogurtem lub częściowo serem.
W przypadku dzieciaków ta norma jest zdecydowanie wyższa. To jest około od trzech do czterech porcji, co najmniej też w ciągu dnia, co oznacza, że jeżeli występuje u dziecka alergia na białko mleka krowiego, to to mleko możemy zastąpić na przykład produktami mlecznymi fermentowanymi. Tutaj ta liczba porcji w przypadku dzieci rośnie, ponieważ dzieci ciągle rosną, osiągają swoją tą szczytową masę kostną i to jest bardzo ważne, aby zapewnić dziecku prawidłową podaż produktów mlecznych.
Bardzo ważne jest, aby dostarczyć w tym wieku rozwojowym młodego człowieka optymalną ilość składników odżywczych. W przypadku białek, które pełnią bardzo ważne funkcje w organizmie, jest to bardzo istotne. Pamiętajmy, że mleko jest dobrym źródłem białka, jak i oczywiście soli mineralnych, ale też i fosforanów i wapnia, które pozytywnie wpływają na rozwój kośćca.
Zasady zdrowego żywienia związane z piramidą zdrowego żywienia i aktywności fizycznej opracowane przez Instytut Żywności i Żywienia z Warszawy również zalecają osobom dorosłym spożywanie dziennie dwóch porcji produktów mlecznych, a dzieciom do czterech. Takie normy rekomendowane są także przez Inspekcję Sanitarną.
Te wskazania ekspertów I Ż Z U, które są w oparciu o rekomendacje światowych organizacji, dotyczą przede wszystkim zdrowego organizmu. Czyli począwszy od tego małe dziecko, dorosły człowiek, jeżeli jest zdrowy, to jak najbardziej ściśle powinien się stosować do tych zaleceń. Natomiast występują różnego rodzaju choroby, czy takim sygnałem, pierwszym symptomem są dolegliwości po spożyciu mleka i przetworów i w takich sytuacjach oczywiście niezbędne jest ustalenie diety z lekarzem lub z dietetykiem.
Jeśli jesteśmy zdrowi, to oprócz mleka powinniśmy spożywać produkty mleczne fermentowane, szczególnie naturalne. Zawierają między innymi wapń, białko i witaminy. Czym się kierować przy wyborze jogurtu?
Przy wyborze jogurtu kierujemy się przede wszystkim etykietą, czyli czytamy znowu dokładnie etykietę. Jogurt jako produkt mleczny fermentowany najlepiej, żeby w swoim składzie miał mleko pasteryzowane, nie mleko w proszku, no i żywe kultury bakterii. Super, jeżeli producent oznaczy szczep tych bakterii, to oznacza, że te bakterie rzeczywiście występują.
Taką charakterystyczną cechą jogurtu są bakterie, które znajdują się w jogurtach. Lactobacillus vulgaris, Streptococcus thermophilus. Jednakże część jogurtów zawiera również specjalnie wyselekcjonowane szczepy bakterii, które mają udowodnione dobroczynne działanie na nasz organizm. Przede wszystkim są niezbędne do prawidłowej pracy przewodu pokarmowego oraz stymulują nasz system odpornościowy. W jogurtach probiotycznych, bo takie nazywamy, znajdziemy na przykład Lactobacillus acidophilus, Lactobacillus casei czy Bifidobacterium lactis.
Bardzo chętnie kupowane przez Polaków są jogurty owocowe lub smakowe, które często są mylone z deserami jogurtowymi. Rozróżnić je można tylko czytając etykiety. W niektórych można znaleźć w składzie owoce, w innych, tych o smaku, owoców może nie być wcale, będą za to barwniki i aromaty. Niestety niewiele osób czyta etykiety na jogurtach, tymczasem, szczególnie do jogurtów właśnie o smaku owocowym, dodawanych jest wiele substancji, które mimo że są dopuszczone do produkcji żywności, nie pozostają obojętne dla naszego organizmu. Na przykład skrobia modyfikowana jako substancja zagęszczająca, czy duże ilości cukru, bądź syrop glukozowo-fruktozowy lub aspartam jako substancje słodzące.
To takim niebezpieczeństwem na nas czyhającym są też jogurty, które widać, że są świadomie kierowane w stosunku do dzieciaków, czyli zawierają kolorowe drażetki, czekoladę. Oczywiście to nie jest czysta czekolada, to są często też wyroby czekoladopodobne. Zawierają różnego rodzaju kulki, płatki. Nie wybierajmy ich. My płacimy dodatkowe pieniądze za te kolorowe kulki, kolorowe draże, które niestety są niezdrowe po pierwsze, mają bardzo dużo barwników i te barwniki nasze dziecko mogą dodatkowo uczulić. Drugie niebezpieczeństwo to jogurty smakowe. Jogurt o smaku truskawkowym, jogurt truskawkowy różni się też, bo okazuje się, że na przykład w jogurcie truskawkowym rzeczywiście będzie jakiś znikomy procent truskawek, które gdzieś tam w tych procesach technologicznych też tracą na swojej wartości w związku z tymi wszystkimi procesami, które je dotyczą, a jogurt o smaku truskawkowym może mieć barwniki, może mieć więcej syropu fruktozo-glukozowego, cukru.
Jaki wpływ na zdrowie ma syrop glukozowo-fruktozowy? Częste spożywanie produktów zawierających syrop glukozowo-fruktozowy według naukowców może doprowadzić do nadwagi, otyłości, cukrzycy, nadciśnienia tętniczego, a nawet rozwoju nowotworów.
Syrop fruktozo-glukozowy i aspartam występ- może występować w tym jogurcie, tak? Jeżeli jest to jogurt e, najczęściej smakowy, ale to nie jest jedyne źródło. On może też występować w ciastkach, w cukierkach, e, w galaretkach, w różnego rodzaju kisielach.
Może występować i nawet już jest dodawany do wielu wyrobów, o których byśmy nie podejrzewali, że on tam występuje. No i mamy kumulację. W ciągu dnia zjemy kilka takich produktów, które mogą być źródłem tych składników i jeżeli jest to aspartam, będzie na przykład w soku występował, czy też w jogurcie, może się okazać, że nasze dziecko będzie miało problemy żołądkowe, będzie miało biegunkę. Jeżeli jest to syrop fruktozo-glukozowy, to musimy też pamiętać, że jego działanie jest też długofalowe. On działa na nasz mózg podobnie jak cukier, uzależnia, czyli im słodsze, tym bardziej przez nas pożądane, co jest szczególnie niebezpieczne, ponieważ mamy teraz niestety epidemię dzieci z problemami, z nadwagą i otyłością. Uzależnia je w ten następujący sposób, że one spożywają coraz więcej produktów słodkich, nie mają w tym, w tym umiaru.
Między innymi z takich powodów specjaliści zalecają częstsze spożywanie jogurtów naturalnych.
Najlepszym wyborem jest jogurt naturalny, mający w składzie jedynie mleko i bakterie fermentacji mlekowej. Wszelkie dodatki najlepiej dodać samemu. Jogurt naturalny to cenne źródło wapnia, kwasu foliowego oraz witamin z grupy B. Stanowi świetny dodatek do, do deserów i ciast, a także jest idealnym zamiennikiem śmietany.
Naturalne produkty mleczne, jogurty, ale też kefiry i maślanki są dużo zdrowsze od produktów smakowych, głównie ze względu na brak substancji wzbogacających smak oraz cukru czy sztucznych słodzików. Można je połączyć ze świeżymi, mrożonymi lub suszonymi owocami albo dżemami własnej produkcji. Maślanka ze względu na swoje cenne wartości odżywcze jest polecana do spożywania szczególnie kobietom, zarówno tym, które planują być w ciąży, ale też tym, które są już w wieku okołomenopauzalnym. Jakie wartości odżywcze ma maślanka?
Maślanka to doskonały środek ułatwiający trawienie. Jest polecana szczególnie przy dietoterapii schorzeń związanych z układem pokarmowym. Cenną zaletą maślanki jest niska zawartość tłuszczu. Stanowi ona bogate źródło wapnia. Ponadto w maślance występuje zbliżona ilość witaminy z grupy B, co w mleku, oraz cenny dla układu nerwowego składnik, jakim jest lecytyna.
Maślanka jest niskoenergetyczna, a przy tym ma pełną gamę, jeżeli chodzi o witaminy z grupy B, ryboflawina występuje. No i występują podobnie jak w przypadku mleka, jogurtu i kefiru, znowu te składniki mineralne i sole mineralne występujące naturalnie w nabiale, czyli znowu mamy, mamy magnez, mamy fosfor, mamy kobalt, mamy miedź, ale maślanka jest także źródłem kwasu foliowego.
Za jeden z najzdrowszych produktów mlecznych uważany jest kefir szczególnie naturalny. Należy do grupy produktów mlecznych fermentowanych, co oznacza, że jest rekomendowany między innymi osobom mającym problemy z tolerancją mleka krowiego. Jakie właściwości i wartości odżywcze ma kefir?
Kefir zaliczany jest do, do produktów mleczarskich o najwyższych właściwościach odżywczych.
Jest naturalnym probiotykiem, korzystnie wpływa na przewód pokarmowy, reguluje przemianę materii, hamuje mikroflorę chorobotwórczą w przewodzie pokarmowym, łagodzi objawy nietolerancji laktozy, wzmacnia układ odpornościowy.
Kefir, podobnie jak jogurt, jest dla naszego organizmu źródłem białka, źródłem wapnia, występuje w podobnych ilościach wapnia jak w jogurcie. Oczywiście więcej go będziemy mieli na przykład w serach podpuszczkowych. Jest także źródłem witamin z grupy B, w szczególności ryboflawiny, ale także pierwiastków i składników mineralnych, które też występują w mleku, w całej tej grupie produktów mlecznych, czyli przede wszystkim fosfor, potas, magnez, miedź i kobalt.
Zdrowe odżywianie się to przede wszystkim świadome zakupy, czyli wybór produktów o jak najzdrowszym składzie, w tym pomocne jest czytanie etykiet.
W tej chwili znakowanie żywności jest tak daleko rozwinięte, że każdy konsument może odczytać oprócz składników, jakie są na etykiecie, oprócz składników, które są w danym produkcie, również muszą być informacje, jakie składniki czy też produkty zawarte w, w tym wyrobie są, mają działanie alergizujące.
Nabiał jest traktowany przez konsumentów z założenia jako zdrowy. Niestety okazuje się, że do wielu produktów mlecznych dodawane są substancje, które źle wpływają na nasz organizm, a nawet mogą powodować problemy ze zdrowiem, w tym alergie. Alergizujące mogą być na przykład niektóre sztuczne barwniki.
Takim bardzo niekorzystnym barwnikiem dodawanym wcześniej do jogurtów i na szczęście wycofywanym już w Polsce była czerwień koszalinowa. Barwnik pozyskiwany z odwłoków muszek afrykańskich, bardzo tani, ale niestety ten barwnik dodawany do jogurtów, które miały przypominać swoim smakiem smak truskawkowy, wiśniowy, malinowy, powodował alergię. No i okazywało się, że to wcale nie była alergia na jogurt, serek czy kefir, czy tylko alergia na ten barwnik.
W przypadku produktów mlecznych, oprócz czytania etykiet, bardzo ważne jest też ich właściwe przechowywanie.
Najważniejsze jest zachowanie ciągu chłodniczego, czyli w temperaturze, której są przechowywane produkty mleczne, to jest do dziesięciu stopni Celsjusza i po zakupie w sklepie jak najszybsze umieszczenie w lodówce, bo im dłużej produkt mleczny jest poza urządzeniem chłodniczym, tym jego wartości się y, zmieniają aż do momentu zepsucia tego produktu.
A produkty mleczne właściwie dobrane i przechowywane powinny w codziennej diecie pomóc nam utrzymać zdrowie. Na przykład sery podpuszczkowe, w tym dojrzewające, tak zwane żółte, oraz kwasowe, czyli twarogi, są oprócz produktów fermentowanych jednym z najlepszych źródeł wapnia i białka. Warto jednak wiedzieć, jak pozostałe składniki w nich zawarte wpływają na nasz organizm i czym kierować się przy ich wyborze.